Dobrze. Żebyście nie myślały, żeby zrobić to w ciszy. Nie, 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 nie.
Może się rozgrzejemy.
Stara, weź się szybciej przebieraj, bo im dłużej ty się przebierasz, tym ja w kostiumie muszę stać. Mówisz, że co?
Pierwszy moment jest dramat, ale nie zatrzymujcie się, tylko wchodźcie.
A na razie nic nie czuję, bo... Nie, nie, nie jest źle. Myślałam, że będzie gorzej. Nie, myślałam, że będzie gorzej.
Ej, ocieplanie robimy?
Robimy ocieplanie? To nie jest... Już można wychodzić? Już. Nie, już piecze.
Już. Tak, żeby serce zanurzyć.
Nie, kurwa, nie, tylko nie serce.
Tylko nie serce, tylko nie moje złamane serce.
Kiedyś przejdzie ten moment okropieństwa? Kiedy? Kiedy przyjdzie ten moment, że będzie trochę lepiej?
Po 2 minutach.
A ile już minęło?
Minuta. Chwila. Oddychaj, oddychaj, spokojnie. Wycisz.
Staw w diamentach.
A ja.
Współczuję wszystkim z Titanica, przyrzekam, naprawdę. Cześć chłopcy!
Ej, ale jestem
Ja uważam, że po 3 minutach już możemy wyjść i nie jest najgorzej. Naprawdę, już nie jest najgorzej.
Która? Ile znaczy?
No już prawie 3 metry, tak?
Weź, bo mi suty odmazają.
Dobra, stara, jedziesz. Oh my god, bitch! Zanurz te diamenty! Tak! Jezu. I co chłopcy na to? Co wy na to? No, no. No, cieniasy. Brawo, kochana. Girls rule. No, 4 minuty tak za pierwszym razem. Always keep my heart for you. Oh, no. Czerwony tyłek, piecze. Jacy ładni chłopcy. Kochani, mi jest normalnie bardzo ciepło teraz. Biegam tylko dlatego, bo chcę się popisywać pośladkami. Ale naprawdę jest mi mega ciepło. Piona, chłopaki! Pierwszy raz dzisiaj!
Dajesz, dajesz! Woo, yes!